No, siemaneczko wszystkim. Jak widzicie, kupiłem sobie parę orzechów ziemnych, żeby spróbować swoich sił w wykiełkowaniu i wysadzeniu tych orzechów. I teraz plan mam taki, żeby w taki plastikowy pojemniczek wrzucić je na ręczniku kuchennym. Prosta sprawa. Wrzucamy ręczniczek do pojemnika. Wlewamy trochę wody, żeby było mokro. I ja tutaj już wcześniej kilka sztuk wyciągłem. Są to oczywiście surowe orzechy ziemne. Nie są jakieś mega duże, ale nie chciałem tutaj kupywać jakichś super wielkich. Kupiłem takie, jak sprzedają ci ludzie, co handlują po prostu jako karmę dla ptaków, dla gołębi też są sprzedawane i wtedy cena jest dużo mniejsza niż takie sprzedawane po, po sto gram w jakichś super kolorowych torebkach. Także tak, tak to wygląda. Orzech jest ten sam, tylko jest trochę mniejszy. Także zobaczymy, jak to będzie kiełkować. Wrzucam je tutaj. Oczywiście je wrzucę na matę. Trochę doleję im wody, żeby miało wilgotno. I zobaczymy, po jakim czasie zaczną pojawiać się kiełki, o ile zaczną. Wezmę drugi ręcznik. Przykryję, żeby była wilgoć zachowana. Oczywiście będę tam co jakiś czas zaglądał, wymieniał te ręczniki, jakby się coś działo. No. Zamykamy i na matę grzewczą. No witam. Chciałem Wam pokazać, bo jestem w głębokim szoku. Minęło dwadzieścia cztery godziny i patrzcie, patrzcie i podziwiajcie, co tu się zadziało z tymi orzechami ziemnymi. Nie wiem, czy to będzie tak dobrze widać, ale zobaczcie, wystarczyło dwadzieścia cztery godziny, nawet niecałe, ze dwadzieścia, bo dwadzieścia cztery to by było wieczorem. I już zaczynają kiełkować. To jest po prostu coś wspaniałego.
Także zajrzymy jeszcze jutro. I myślę, że taki update'ik codzienny Wam zrobię, żebyście widzieli, jak się rozwijają nasiona tych orzechów. No, siemaneczko. Minęły właśnie, mija druga doba od momentu, jak nasionka były orzeszków ziemnych wrzucone na mokry ręcznik. I zobaczcie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę. To jest po prostu jakaś masakra. Czy wy to widzicie? Dwie doby. No po prostu szaleją te orzeszki. Jak tak dalej pójdzie, no to nie no, jutro, jutro muszę cisnąć i je wsadzać do doniczek. Pokażę wam jeszcze z bliska, jak to wygląda. O. Może jednego wyciągniemy. Pokażę z bliska, jak wygląda. Orzeszek ziemny po dwudziestu, yy, przepraszam, po dwóch dniach, czyli to nie jest dwadzieścia cztery, tylko po czterdziestu ośmiu godzinach od włożenia na mokry ręcznik. Bardzo ładnie i szybko kiełkują. No siemanko, mija właśnie trzecia doba od momentu, kiedy wrzuciłem tutaj nasionka orzeszków ziemnych na wilgotny ręcznik. Zobaczymy, jak wyglądają. O, zobaczcie, jak pięknie rosną. No, kiełkowanie bardzo się posunęło przez tą trzecią dobę. No, może wyjmiemy jednego najładniejszego. Widzę, że to już zaczyna puszczać korzonki. I go sobie obejrzymy z bliska. O, tak wygląda. Obrócimy go. Się zastanawiam, czy dzisiaj sadzić, czy nie, ale chyba poczekam jeszcze do jutra. Jutro zrobimy wysadzanie do ziemi. Niech się jeszcze troszkę rozwiną. Poobserwujemy sobie, jak one wyglądają. O, to jest jeden. Jeszcze sobie weźmiemy tego, tego. Zbrojcie się sekundę w cierpliwość. O, zobaczcie, jakie ładne. Tutaj widać już pęknięcie, będą wychodziły e, zaraz z tego pęknięcia listki. O, Tak to wygląda. Może jeszcze jakiegoś wyciągnę tutaj, żeby Wam pokazać. <clears throat> Nie mam otwartego, chociaż nie jest jeden, sekunda. O, jest jeden otwarty. Tylko on jest taki malutki. I widzę, że się coś tutaj na nim, jakaś pleśń zbiera na górze. To odłożymy. No nie wiem, czy to widać, ale tu już ze środka ciśnie listki. No, to widzimy się jutro i będziemy już sadzić, myślę, do ziemi. No, dzisiaj mamy czwartą e, dobę od momentu wrzucenia e, na mokry ręcznik orzeszków. I zobaczymy, jak wygląda w tej chwili kiełkowanie. O, widzę, że już konkretne korzonki zaczęły rosnąć. Spójrzmy sobie, jak to wygląda. Tutaj już te boczne korzonki wychodzą. O, tu zobaczcie e, tego. Nawet wygląda, że jakieś zaczyna nam listki puszczać. O, tutaj mamy kolejne korzoneczki. O, to już dosyć pokaźne, także dzisiaj jest najwyższy czas, żeby je sadzić do ziemi. Także szykuję doniczki i bierzemy się za sadzenie. No to tak, doniczki mamy przygotowane. Mam, e, policzyłem czternaście tych sadzonek, więc e, wychodzi dwie doniczki po cztery i dwie doniczki po trzy sadzonki. Nie chcę też za gęsto sadzić do tych doniczek, bo widzę, że szybko w miarę to rośnie i tak pewnie niedługo będę musiał to rozsadzić. No ale no, nie mam za dużo miejsca w domu, także jestem zmuszony na razie tak to zrobić. No to jedziemy z tematem.
Mamy wsadzone. Tak to wygląda. Teraz będziemy obserwować, jak będą rosły, ale to już relacje będę Wam zdawał w kolejnych filmikach. Także tym optymistycznym akcentem Was dzisiaj żegnam. Trzymajcie się i powodzenia w uprawie orzeszków ziemnych. Trzymajcie się, na razie, cześć.